Trójstopniowa pauza na oddech. Przyjmij postawę, która będzie wyrażała przytomność i otwartość. Zauważ, czy masz wyprostowane plecy, jednocześnie nie usztywniając ich. Jeśli to jest dla Ciebie ok, zamknij oczy i w pierwszym kroku uświadom sobie to, co teraz jest. Właśnie w tej chwili. Jakie myśli pojawiają się w Twojej głowie? Jakie uczucia odczuwasz teraz? Co możesz zauważyć? Co Ci w tej chwili towarzyszy? Po prostu zauważaj. Jest to, co jest. A jak odczuwasz teraz swoje ciało? Czy czujesz tutaj jakieś napięcia albo rozluźnienia? Może jakieś odczucia ciepła, zimna? Po prostu sobie to uświadom. I w drugim kroku przeniesiemy uwagę na oddech. Więc zauważ, jaki ten oddech jest teraz. I jeśli to jest dla Ciebie ok, przenieś teraz całą swoją uwagę do brzucha, zauważając, jak unosi się pod wpływem wdechu i opada pod wpływem wydechu. Chwila po chwili, oddech po oddechu.
Po prostu koncentruj się na oddechu, na swoich doznaniach płynących z brzucha. Oddech zawsze odbywa się w teraz, w danej chwili. Oddech jest podporą naszej prawdziwej obecności. A teraz w kroku trzecim pozwalamy naszej świadomości się rozszerzyć. Oprócz oddechu włączamy do niej poczucie ciała jako całości. W tym wszystko, co teraz jest. Zauważając, jak odczuwamy teraz swoje ciało. I być może zauważamy oddech w innych częściach ciała. Zauważamy, czy pojawiają się również jakieś myśli, uczucia. I kiedy już jesteś gotowy, gotowa, po prostu pozwól, aby Twoje oczy otworzyły się.